Dzień dobry kochani, mamy wtorek po tamtym vlogu. Ja wróciłem do szkoły dzisiaj o 13, a miałem do 11, do 12, tak, bo była próba poloneza, taka już <clears throat> ostatnia chyba już przed polonezem, taka jakby w szkole, przed studniówką. Ogólnie jest, myślę, że bardzo dobrze, jakby wychodzi ten polonez. I już nie ma jakby takich błędów, takich małych. Mieliśmy tańczyć tam tylko jakby tańczyliśmy dwa razy, ale potem jeszcze przyszła pani dyrektor i z nią też tańczyliśmy. Dzisiaj, mam nadzieję, idziemy wieczorem odebrać garnitur, znaczy jeszcze nie wiem, czy odebrać, ale zobaczyć ten garnitur, bo ta pani przywiozła trzy chyba, czy coś, żeby zobaczyć rozmiarami. No i mam nadzieję, że się już uda wybrać, bo no studniówka w sobotę. Już chociaż tyle, że mam jakby wszystko, tylko ten sam garnitur, no ale już wypadałoby mieć. No ale to wam powiem wieczorem, co z tego wyszło. Na razie sobie wróciłem właśnie i leżę w łóżeczku. I oglądam YouTube'a, ale gdzie już muszę się zacząć uczyć. Polskiego mojego ulubionego kocham, bo no jutro już pani wraca i no może być ciężko. Tym bardziej, że mamy jutro dwa polskie. Więc no nie wiem. Miałem w ogóle dzisiaj piec torta na Dzień Babci, znaczy tak troszkę wcześniej niż Dzień Babci, no bo w niedzielę to będziemy po studniówce, więc tak nawet nie mam kiedy w sobotę upiec czy coś. No i miałem dzisiaj właśnie piec, ale babcia do mnie powiedziała, żebym tego nie robił. I ona upiecze w piątek czy w sobotę, nie wiem. No, a ja może kiedy indziej, więc no zobaczymy. Wróciliśmy właśnie, udało się kupić garnitur. Właśnie, no w sumie dobrze, bo no nie ma zbyt wiele czasu, żeby to jeszcze jakieś szukać czegoś innego i tak dalej. No bo to już w sobotę, a mamy wtorek, poniedziałek. No więc fajnie. Mi się udało za jakby no dzisiaj, na początku tygodnia. Aktualnie siedzę i rozwiązuję maturę z matematyki. Ponieważ jestem w mojej erze uczenia się do matury, a zwłaszcza z matematyki, bo no nie idzie mi w ogóle, praktycznie w ogóle. No i właśnie teraz zaczęliśmy na matematyce powtórzenie jakby już takie tych działów do matury. No i właśnie z tych zadań robię maturę, ale staram się w sumie też wszystkie robić, te zamknięte. Znaczy oczywiście rozwiązuję je, nie strzelam jak głupi. No i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Teraz też niedługo ferie, za 2 tygodnie, więc muszę też wtedy z tą matematyką troszkę więcej posiedzieć. No i z polskim. Zwłaszcza ustnym. No bo tam na podstawę to myślę, że będzie git. Ale no matma i polski ustny to są dwie jakby takie matury chyba najcięższe dla mnie. No i ewentualnie rozszerzenie z polskiego. No ale no to jak będę się uczył na te ustne, no to na to też, bo to w sumie lektury. Więc mam nadzieję, że będzie git. Robiłem wczoraj makowca.
I wyszedł mi bardzo dobry. Ej, w ogóle tak przeglądam sobie TikToka i wyświetlił mi się TikTok. I wiecie co? Zostało nam maturzystom 100 dni szkoły. Ostatnie 100 dni szkoły. Tam, znaczy jakby razem z weekendami, tylko jakby no do końca szkoły 100 dni. Kiedy to minęło? Nie wiem. Naprawdę bardzo szybko. Mam nadzieję, że przez te 100 dni coś się jeszcze nauczę. Oby. Dzień dobry, mamy środę rano. 9 chyba jest. Czy coś takiego. Ja wczoraj do późna uczyłem się tego polskiego, jakby tych konspektów. I stwierdziłem, że chyba nie idą mi najlepiej, a jeszcze musiałbym mieć na dzisiaj 3 ostatnie lekcje. Więc stwierdziłem, że chyba dzisiaj nie pójdę do szkoły, bo mamy 2 polskie. Jeszcze jeden dodatkowy, więc tam na pewno myślę, że pani mnie pyta z konspektów. Więc musiałem wybrać mniejsze zło i nie poszedłem. Ale jeden dzień chyba nie zaszkodzi, prawda? No więc na razie sobie leżę w łóżku, ale muszę wstać i ogarnąć ten polski. Jakby zacząć sobie rozłożyć dzisiaj. No, żeby jutro już iść na spokojnie. Więc no, myślę, że trochę dzisiaj nad tym polskim posiedzę. Ale przynajmniej jest ładna pogoda, więc chociaż tyle dobrego. Godzina 11, a ja już siedzę nad tym polskim i powtarzam te konspekty. Mam nadzieję, że mi wejdą do głowy, bo jak nie, to chyba się popłaczę. Że wiadomo, no nie, jakby no nie będę się uczył na pamięć, tylko tak, żeby wiedzieć, co powiedzieć. No ale ciężko. Kocham połączenie śniegu razem ze słońcem. Robię sobie te tematy i chyba mi się coś kojarzy, że powinniśmy je... Jeden temat jakby na 5 minut. Jeden temat mówię, no tak na spokojnie 5 minut, a drugi zajmie mi 3 minuty. Mam nadzieję, że nie będzie taki wielki problem, ponieważ no jest on trudniejszy i nie umiem z niego wyciągnąć więcej. Więc no, mam nadzieję, że nie zapyta mnie z niego pani, a w ogóle to mam nadzieję, że w ogóle nie zapyta, ale no, trzeba być ubezpieczonym, prawda? Mamy godzinę 13 i <clears throat> okazało się, że otworzyli u nas, znaczy ja nie wiem jaki czas temu, ale otworzyli u nas lodowisko. W tamtym roku chcieliśmy iść, ale nie było, mi się wydaje, chyba w tamtym roku to było. No, ale w tym jest, więc stwierdziliśmy, że idziemy na lodowisko. Dzisiaj. Ja myślałem, że pójdziemy jutro, ale w sumie czemu nie dzisiaj? Bo w ogóle nie wiem, jak z tą próbą na 18, czy ona będzie, czy nie. No, ale właśnie idziemy. Więc się muszę ubrać ciepło i zakładam moje świąteczne skarpety, żeby mi było ciepło w nogi i nie popełnię tego samego błędu, co Rok temu, bo byliśmy w Łodzi na lodowisku, ale nie popełniłem tego samego błędu, że nie założyłem rękawiczek i mi cała ręka odmarzła. I mi tak w ogóle potem przez jakiś czas tak miałem, że wychodziłem na zimno i było tylko trochę jakby byłem bez tych rękawiczek. Na przykład w drodze do szkoły to od razu ta ręka, którą tak przemarzłem, czy odmarzła mi, to tak mnie bolała, to że no nie było dobrze, więc tym razem nie mogę do tego dopuścić. Mam nadzieję, że będzie mi cieplutko w tych skarpetkach. Z Mikołajem to powinno być, prawda? Założę sobie i sweterek, i na to jeszcze bluzę. No, żebym nie zmarzł, bo jak tam będziemy, no obstałem, że z godzinę to co najmniej, znaczy to chyba godzina, nie wiem, kupuję się na godzinę, czy na ile, nie wiem. No, ale no myślę, że tak właśnie, żeby mi nie było zimno. Ładna pogoda. Nie wziąłem chusteczek. O nie. Nagrzewam jak jadę. <laughs> Znaczy jadę to dużo powiedziane.
To uważaj, żeby się tam nie wiesz, nie?
No spokojnie. No to jest moja drugi raz w życiu na lodzie. A jedzenie to ja nie powiem. Nic nie wspomnę, bo wtedy to było takie.
To jest tragedia.
No co?
O matko. Jesteśmy na wizji?
No normalnie w telewizji. Ale poharatane. No nie no. To jest jak jakaś baltica. To trochę tak jak na 15 jest. O kurde. Patrzcie, jeździ mała mróweczka.
Ale się pożegnałam.
O my god, jestem po. Ogólnie było fajnie. Jak na drugi raz w życiu jeździłem sobie, udało mi się odejść od barierki, więc progres. Ale też się dziwnie czuję, idąc w butach tak na płasko, a nie jakby wyżej, jak na tej. Zrobiło się kilka dziur i było trochę niebezpiecznie, ale ogólnie fajnie. Wiadomo, to też nie było jakieś nie wiadomo jakie duże lodowisko, ale jak na to, że sobie nie radzę <laughs> za dobrze, znaczy no, nie jest źle, ale też nie jest nie wiadomo jak dobrze, to takie nie jest złe małe lodowisko. Ale fajnie było, bo na początku w ogóle byliśmy sami, nikogo nie było i dopiero jak już wychodziliśmy, to weszły dzieci, bo to jakaś grupa. Teraz wracam do domu, mam 2 godzinki i idziemy na tą próbę poloneza, bo jest dzisiaj. No i tak, jest tak zimno. Znowu całe policzki czerwone, nie polecam.
Wróciłem, zjadłem sobie. Teraz idę jeszcze sobie na chwilę odpocząć, bo nie ukrywam, że trochę po tym lodowisku się zmęczyłem. Wymęczyłem, bo na co dzień nie mam aż takiej aktywności fizycznej przez taki dłuższy czas. Więc kładę się na chwilę, obejrzeć sobie może YouTube'a. A no i za godzinę wychodzę na tą próbę. Co prawda, no jeszcze przed tym wyjściem powtórzę sobie polski, no bo jak wrócimy, czy nie wiem ile osób będzie, ile to potrwa, no ale myślę, że no z pół godziny co najmniej, więc to by była, jak nie do godziny, to by była 19, no dobra, no to nawet powiedzmy, że przed 20 wrócę, no bo tam też się trochę idzie. No to już mi tylko zostanie powtórzyć polski i nic więcej. No ale trzymam kciuki, że będzie git. Powtórzyłem polski i zbieram się właśnie, bo za 10 minut wychodzę. W ogóle leżąc prawie zasnąłem, ale wstałem szybko, żeby nie zasnąć i powtórzyłem ten polski. I tak cały dzień praktycznie. Więc no mam nadzieję, że coś tam w tej głowie zostało. A ja teraz się zbieram. W ogóle też jestem ciekawy, jak będzie ta sala wyglądać, bo idę tam pierwszy raz. Jeszcze wcześniej nie byłem. No, więc zobaczymy. 17:15, aha, dobra. Jest tak ciemno, nie, tak nie lubię chodzić. No ale jak mus to mus. No. W drogę. A mnie by tam było widać. Nie, dzisiaj to tu jestem. Dzień dobry, mamy już czwartek. Ja wcześniej nie dbałem, ale wróciłem po tej próbie jakoś przed 19 byłem w domu, bo cała próba w ogóle trwała 40 minut. Chociaż nawet nie, my wyszliśmy 40, ale tam się później zaczęło, w ogóle było tylko około 20 osób, więc to był jakiś żart. Bo powinno być tak, no, myślę, że z 50 to tak na spokojnie. A było 20, więc no, można się domyślić, że to jest za mało par, jakby no 10 par. Sorry, moja matematyka. No, a dzisiaj w szkole było w sumie spokojnie. No, więc wróciłem sobie teraz jakoś niedawno. I odpoczywam. Bo może nawet bym sobie poszedł na drzemkę, bo dopiero no dzisiaj znowu próba na 18, więc będę wychodził jakoś w pół do. A mamy na razie godzinę 14:30, więc jeszcze sporo czasu.
Co ty robisz? Jakby kupiliśmy wodę i kiedyś normalne były zakrętki, ale tu znowu, znaczy teraz w kolejnym napoju się pojawia ta taka, no, przyczepiona, jak ja ich nie lubię. Bo ja nie wiem, co to ma na celu, nie znam się, ale no, osobiście odrywam, bo ja nie umiem tego zakręcać. I teraz w mojej wodzie na łączowioneczce zrobili. O matko, my mamy godzinę 17:30. Ja powinienem już wychodzić, a ja byłem święcie przekonany, że mam jeszcze pół godziny. I ja tak teraz oglądam sobie YouTube'a, patrzę na zegar 17:30, mówię, matko boska. A więc zbieram się i wychodzę. Ej, nie brałem ani bluzy z kapturem, ani parasola, ani nic. Bo mówię, nie no, przecież pogoda będzie git. A co jest? Śnieg pada, kurczaczki, ale dobra, idę. Idę szybko.
Ja czekam, aż będą tortille, ale tortille będą nie wege, tylko takie.
Zależy, co będzie jadła.
Takie nie wege.
No właśnie, no może być różnie, nie?
Wróciłem. Mam godzinę 19:40. My skończyliśmy jakoś po 19:00. Dzisiaj już trochę dłużej to zajęło. Ale było też więcej osób, więc git. No i myślę, że już jest naprawdę dobrze. Jakby ta sala jest troszkę według mnie, no jest trochę za wąska, więc troszkę to tam koliduje i ciężko się szło, ale jest naprawdę dobrze. Jutro już ostatnia próba, taka już przed studniówką. A w sobotę studniówka, matko, jak to szybko minęło. Dobra, idę sobie zajadać i coś obejrzeć.